Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jest to moja próba powrotu na YouTube'a. Już od długiego czasu myślę, żeby tu wrócić, żeby coś dla Was nagrywać. E, nagrywam sporo treści na mojego Instagrama, ale są to treści dość krótkie, jako że Instagram z tego słynie, dość skrótowe, a wiem, że niektóre rzeczy, które tworzę, e, różnego rodzaju crafting i D I Y, ciężko pokazać i wytłumaczyć w trzydziestosekundowym filmiku. Dlatego dzisiaj przychodzę do Was z filmem, e, jak zrobić taki notes D I Y od zera, posiadając tylko, e, papier kolorowy i papier biały. O, tu mam taki mniejszy notesik. No i mam nadzieję, że ten materiał Wam się taki trochę dłuższy, gadany spodoba i że będziecie zaglądać na mojego YouTube'a, gdy będziecie chcieli stworzyć, e, coś, a nie będziecie wiedzieli, jak to stworzyć. Do stworzenia własnoręcznie notesika będziemy potrzebować równo pociętych kartek. Ja tym razem zdecydowałam się na taki większy format, ale wcześniej na przykład robiłam też taki, e, mikro, e, książeczkę, notesik i tutaj już zaczęłam sobie, e, malować akwarelki. E, ten zrobiłam z papieru właśnie akwarelowego, a tym razem robię z takiego troszkę cieńszego papieru i jest to taki papier, e, ze szkicownika, grubszego troszeczkę. No więc równo pocięte karteczki i to jako pierwsze Wam pokażę, jak to zrobić w tym filmie. Ale oprócz tego potrzebujemy również ołówka, linijki, właśnie papieru z bloku. Tutaj mam kartkę z bloku, e, kartki zwykłej od drukarki lub zwykłej od zeszytu. Ja akurat miałam taką pod ręką od zeszytu. E, nożyk z ząbkami, nożyczki, klej Magic bądź klej introligatorski. To jest taki klej specjalny do klejenia książek. No i fajnie by było mieć jakąś ładną owikę. Ja taki blok, e, z kolorowymi, pięknymi papierami zakupiłam sobie ostatnio w Action, więc na pewno wybiorę jakiś z tego, aby ten nasz notesik owinąć. No dobrze, no to jak fajnie i równo wydzielić naszą kartkę? Przede wszystkim musimy sobie zdecydować, jakiej wielkości chcemy, aby nasze kartki w notesie były. W moim przypadku będzie to dziesięć i pół na trzynaście i pół centymetra. I żeby najfajniej, najrówniej tą karteczkę wydzielić, to musimy w dwóch miejscach zaznaczyć właśnie, e, tą odległość od tej strony do tej. Będę brała dziesięć i pół centymetrów. Wysokość tutaj nie ma znaczenia, byle było gdzieś to u góry kartki. Tutaj dziesięć i pół. I teraz niżej robimy to samo i również zaznaczamy odległość dziesięć i pół.
Teraz te linie się nam połączą dokładnie w tym samym miejscu, jakby w odległości od brzegu są te kropeczki wcześniej przeze mnie porobione, więc na pewno będzie to w odległości dziesięć i pół. No i teraz trzynaście i pół, więc również powtarzam tą czynność. Teraz od tej strony, tu akurat od połówki zaczynam, od trzynastu i pół do zera zaznaczam, później troszeczkę niżej zaznaczam i rysuję tutaj kreskę. W ten sposób powstała nam karteczka trzynaście i pół. No, troszkę mi tutaj zaszło. Widziałam, że nie jest równo. O. I tutaj kolejny raz też potrzebuję jeszcze jedną stronę dziesięć i pół, więc zaznaczam sobie tutaj i gdzieś wyżej. O, super. Obracam papier, zaznaczam te dwie kropki. No i teraz jeszcze po trzynaście i pół zrobię. trzynaście i pół i trzynaście i pół też sobie zaznaczę. Teraz wycinamy te kartki. I tak naprawdę musicie tego papieru naciąć tyle, ile chcecie mieć kartek w swoim notesie. Ja już wcześniej, jak wiecie, przygotowałam ten papier i nacięłam go. I tutaj mam moje gotowe kartki i dwie z nich muszę właśnie odłożyć i one będą mi służyły później za okładkę, a ten papier równo, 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 równo staram się ułożyć równo ze sobą, stukając o stół, żeby się wyrównał. I tutaj z tej strony wierzchniej jeszcze właśnie taki klips Wam się przyda, bądź jakaś mocniejsza klamerka i spinam tutaj takim oto właśnie klipsem. Teraz z kartki zwykłej papieru dotnę ją sobie tutaj, żeby mieć równiutko. Okay. Taki kawałeczek będzie mi potrzebny, aby skleić grzbiet tego notesu. Sobie zaznaczę, ile mi jest potrzebne. I to będzie mniej więcej taki kawałek papieru i on będzie grzbietem tej mojej książeczki i on będzie później tutaj przeze mnie przylepiony, aby ten grzbiet książki połączyć. Ja zrobiłam troszeczkę za długi ten papier, więc teraz go dotnę.
Mhm. Odkładamy. Teraz ten grzbiet tutaj calutki bierzemy i takim nożykiem z ząbkami nacinamy pod takim ukosem kilkukrotnie, powtarzając, ale też starając się tutaj trzymać zbite te kartki. Im więcej zrobicie tych kresek, tym myślę, że kartki w notesie będą się mocniej trzymać, bo w te zakamarki właśnie wchodzi nasz klej. Mam nadzieję, że to widać. Jest tutaj pocięte. No i teraz będziemy nalepiać tą kartkę. Sobie najpierw ją posmaruję klejem. Całą. Zaraz to rozmarzę. O. Wezmę sobie okładkę, żeby nie ubrudzić nic. Tutaj na cały grzbiet tej książki też nakładamy dość obficie klej. Przesmarować wszystkie kartki palcem, odkładamy, smarujemy nasz grzbiet. Też zadbajmy, żeby był dość równomiernie ten klej rozłożony ładnie. Ok. No i tą książkę naszą teraz tu przykładamy. W ten sposób. Tu mocno dociskamy. Tutaj, tutaj wszędzie ładnie dociskamy. O! A tu mi troszkę wystaje, to docnę. No i tak to wygląda, kochani. I teraz możemy to położyć na kaloryferze, aby to nam przeschło. I ja tak właśnie zrobię, bo za chwilkę zabieramy się za robienie okładki. Okładkę będziemy robić z kolorowego papieru, a wnętrze okładki dla twardości to dwie kartki, które odłożyliśmy wcześniej z wymiaru, z wymiaru naszego notesu. A ja teraz będę wybierać okładkę do notesu i nie mam pojęcia, na który z tych papierów się zdecydować, bo są one po prostu Przepiękne. Ale chyba muszę jakiś full kolor wybrać, wiecie? Chociaż nie wiem, sama. No, ja jestem ostatnio bardzo kolorową dziewczyną. <laughs> Dużo koloru ostatnio w moim życiu, ale daje mi to świetną energię. O, to mi się podoba. To jest chyba takie w moim stylu bardzo. Wybieram ten kolor. Właśnie te papiery są takie, że jeden jest gładki, jeden jest z brokatem. Ja raczej nie jestem team brokat, ale to też zależy co i jak i gdzie. Ok. Więc mam już papier. I super. Tak będę robić tą okładkę. I na tej stronie, tu wewnętrznej, będziemy przyklejać nasze kartki i musimy je przylepić, zostawiając odstęp w środku, mniej więcej taki na nasz notes i po bokach zostawiając tyle samo, aby założyć na bok. Więc no to będzie u mnie tak. Ja sobie zaznaczam ołówkiem, gdzie będą te kartki przylegać. Ten papier smaruję klejem. Znowu Magic Rules. Nie bójcie się ubrudzić rąk, proszę Was. Gdy coś tworzymy, to niestety tak jest, że ręce sobie brudzimy. Bo ręce zawsze można iść umyć. Papier musi być dokładnie posmarowany i roztarty ten klej. Tu, git. I przykładam tu i tu. Jedna już jest, teraz druga. W przypadku klejenia też te boki są najważniejsze, ranty, żeby ładnie tutaj dojechać klejem i rozsmarować. Ok. To jest dość gruby papier, więc klej nie powinien nam przesiąknąć i nic złego nam nie zrobi. Ok. Super. Teraz docinamy brzeg. Jeśli macie problem z równym ucięciem, chociaż tutaj nie ma to takiego bardzo dużego znaczenia, jeśli krzywo przytniemy, to no, mi się akurat piękny łuk tutaj zrobił, elegancki, <laughs> ale no to nie ma takiego super znaczenia, bo yy, i tak będziemy zaginać to. Ok, no to teraz zaginamy nasz papier tutaj. Porządnie trzeba przejechać, żeby się zagiął. Druga strona. Boki. Tutaj bok. Dobrze. Ok. No i ja osobiście w tym miejscu wykrawam ten kwadracik, żeby nie robiło się takie zgrubienie. No i podklejam tutaj to wszystko klejem. Mocno przyciśnijcie, żeby ten klej chwycił. Troszeczkę za słabo docięłam, to też jeszcze poprawię sobie. Ok. No i to jest nasza okładka. Będziemy ją jeszcze zaginać tutaj i tutaj. Teraz idę po notesik. No, notesik już zdążył, zdążył wyschnąć, więc fajnie. I teraz będziemy potrzebować jeszcze takie ozdobne kartki, aby ten środek wkleić. Widzicie, tutaj jest inny papier. I wybieram coś fajnego, co będzie pasować mi do tych kwiatów. O, mam tutaj fajny papier. Coś z niego robiłam, ale starczy mi na pewno. Jest to taki piękny, zielony, kropeczkowaty. Myślę, że będzie bardzo ładnie wyglądał. No i potrzebujemy teraz dwie kartki podwójnej wielkości notesu. A więc u mnie będzie to dwadzieścia jeden dwadzieścia jeden, bo mam po dziesięć i pół szerokie, więc razy dwa to dwadzieścia jeden. I tutaj tą linię będę łączyć. I od razu sobie już chcę połączyć na dwie kartki naraz. Ok. I trzynaście i pół. Wycinamy. Dobrze, te karteczki już wycięłam poza kamerą, bo pierwszy raz od dawna nagrywam na YouTube'a, jak już to mówiłam na początku, i obawiałam się, że nie starczy mi baterii w tel pamięci. No dobrze, no i teraz będziemy wklejać nasz notesik do owijki. Te karteczki składamy na równo i po prostu będziemy doklejać papier tutaj. Znowu klej. Klej dzisiaj rządzi. Druga strona. No i teraz będziemy wklejać okładkę z tej, z tej strony i będziemy to robić w kolejności. Najpierw posmarujemy tutaj górę, bo tutaj wnętrza już środka tym razem, w tym etapie się nie klei. Przykładamy i fajnie, ładnie. Zamykamy. Idealnie. Widzicie? Pięknie. Oj, pięknie się przykleiło z tej strony. Teraz druga strona.
Zamykamy. Przyciskamy, próbujemy nie dotknąć tego <laughs> naszymi brudnymi palcami. Udało się, ja się bardzo cieszę, że dobrnęliście ze mną do końca. Dajcie znać w komentarzu, czy wy próbujecie robić taki notes. Może być to świetny prezent dla kogoś bliskiego, kogoś, kto lubi takie D I Y. Ja ten notes zrobiłam dla siebie, bo mam zamiar w nim tworzyć piękne obrazki. Tu jeszcze klej nie dosechł, troszkę jest wybrzuszeń, ale zaraz znowu kładę go na kaloryfer. I widzimy się, mam nadzieję, w kolejnym filmiku. Cześć!